Dla aktywnych widzów do wygrania 10 oto tych skinów. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 lipca na głównym kanale Wowka. Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie po prostu polecieć od przywieszkowej skrzyneczki właśnie do kosy na bitewkach. Więc lecimy sobie po przywieszkową skrzyneczkę. Weźmiemy sobie tą, słuchajcie, z takimi jakby mini brońmi. Właśnie przywieszki. Zrobimy sobie to, nie wiem, 10. Dobra, 10 będzie spoko. 10 będzie spoko. Na 3 osoby bitwa standardowa, więc tak to będzie wyglądało. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie. Sam kod wowka dodaje wam 10% więcej przy doładowaniu, 2,10 na start i możliwość dostania jednego z tych gratisów. Przy wpłacie z moim kodem właśnie, na każdego z nich macie szansę, przywieszki właśnie wystartowały. Pamiętajcie, że na stronie grać i wpłacać można do 18. <laughs> Widzowie, robimy koseczkę dzisiaj robimy. Co tu się odwaliło? Patrzcie, co przegapiliśmy. Wypadł mi, czekajcie, najlepsza możliwa przywieszka właśnie poszła mi ze skrzyneczki, więc tutaj raczej jestem nie do przebicia, chyba że im by siadła kolejna, w co bardzo, bardzo wątpię, że im się to uda. Ja pierdzielę, co my tutaj mamy? Jaki piękny początek, wręcz niesamowity start dzisiejszego odcineczka. Trafiamy najmocniejszą przywieszkę ze skrzyneczki. Więc pierwsza bitwa jak najbardziej udana. Lecimy sobie od razu z kolejną. No co tutaj dużo mówić. Jeszcze druga taka bitewka i otwieramy sobie rękawiczki. Trzecia bitwa, znaczy potem może coś porobić z tych skinów, które trafiliśmy i może właśnie skrzyneczka 100% na kostkę też będzie. Więc no naprawdę fajnie, naprawdę fajny starcik. Mega pocieszający, więc dajemy sobie tutaj bociki i zaczynamy kolejną 10-skrzyneczkową właśnie bitewkę. O kurde, tutaj też dosyć grubo się to zaczyna. Naprawdę te skrzyneczki rozwalają totalnie system. Ja nie wiem, co tutaj się odwala, naprawdę nie wiem, co się odwala przy tych skrzyniach, ale tutaj są takie trafy, że naprawdę żadna skrzyneczka tego nie przebija. Jeśli to zwyciężę, jest naprawdę grubizna. Naprawdę grubizna, a da się. Czekajcie, czekajcie, bliżej jeszcze jestem. No jest różnica, jest różnica. Ale tak powoli, powoli go kąsam, powoli go kąsam. Z tego kąsania może coś wyjść, może coś wyjść. Tylko jedna bardzo dobra przywieszka. Dawaj, dawaj CSGOSKINS, zwyciężamy drugą bitwę. Zwyciężamy drugą bitwę. Ale kozak, ale kozak jest z tych bit. Czekajcie, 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 czekajcie. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Jedna skrzynka. Jedna skrzynka.
I byśmy mieli kolejne zwycięstwo na niesamowitej skrzyni przywieszkowej. To jest po prostu chore. To jest po prostu chore. Ostatnia bitwa z przywieszkami. Wjeżdżamy sobie w aż 14 skrzynek. 14 skrzynek z przywieszką, więc tutaj może być jeszcze grubiej. Ciekawe, czy znowu dropną. Ciekawe, czy znowu dropną, wiecie, te jedne z tych najlepszych przywieszek. Jak na razie w każdej bitewce, znaczy w sumie w dwóch, pojawiał się przynajmniej jeden taki, jedna z najlepszych po prostu. Jedna z najlepszych. Czy tutaj będzie podobnie? Czy uda się to przebić? Lecimy sobie. Przelatuje, przelatuje, słuchajcie, ta przywieszka. Kurde, czekajcie, czekajcie, muszę iść tam, kot wyje, <laughs> muszę iść, no nie no. Nie no, bitwa się rozpoczęła. Nie, mamy, dobra, kurde, nie no, przecież to jest, to już mieliśmy. Ogólnie prowadzę, no nie, ale to nie jest to, co było. Na razie nie było takiej żadnej szałowej przywieszki, że tak powiem. Na razie są takie totalnie normalne, dosyć spore prowadzenie sobie wyrobiliśmy, no ale do dobrej bitwy to tutaj jeszcze brakuje, moi drodzy. Jeszcze dosyć sporo brakuje, żeby te bitwy były mega, mega mocne. Więc 5 skrzynek, 5 skrzynek, co będzie tutaj dalej? Czy uda się dobić chociaż, żeby ta bitwa taka była okej? O kurde, no i ponownie najmocniejsza przywieszka. Ponownie się pojawia. Czy jak na razie stuprocentowa skuteczność? Mamy na razie stuprocentową skuteczność, że w każdej, totalnie w każdej bitwie pojawi się jeden z najlepszych skinów, albo ten najlepszy, albo ten prawie najlepszy. Więc te skrzynie są naprawdę mega, mega zbagowane, bo kurde, takich bitewek to dawno nie widziałem. No i co, mamy po prostu te przywieszki, które udało się nam tutaj pozdobywać. Sprzedajemy sobie tutaj to, co po prostu zdobyliśmy. Głównie ta przywieszka daje nam najwięcej mocy, no nie? Bo to ona tą główną robotę odwaliła i dała nam te zwycięstwo. No i co? Jesteśmy w mocnej sytuacji. Mocnej sytuacji mogła być jeszcze mocniejsza, no ale jest mocna sytuacja. I taką mocną sytuację wykorzystamy sobie z boost. Boost klikamy sobie. 2 razy ninja. Boost 2 razy gigabuła. Boost 2 razy slime. Coś takiego, też na 3 osoby. W standardowej bitwie boostowana bitwa. Boostowana bitwa, bardzo szybko znaleźli się przeciwnicy, którzy są chętni na taką właśnie boostowaną bitwę. I ja widzę, że raczej CZ-ka, słuchajcie, raczej CZ-ka będzie tutaj królowała i króluje. I... Oj, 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 Redline się pojawia. Bardzo niebezpieczny skin, bardzo, bardzo niebezpieczny skin, ale do przebicia. Skrzynie boostowane potrafią, kurczę, skrzynie boostowane potrafią, więc czy teraz nastanie ten moment, gdzie ja trafię jednego z potężniejszych skinów, udało nam się zdobyć najmocniejszą przywieszkę, to czemu mielibyśmy nie trafić teraz czegoś mega, mega mocnego, żeby przebić czekoladowego i mieć bardzo dobrą bitwę? Niestety tak też się nie stało, byliśmy totalnie najgorsi w tej bitwie.
Co oznaczało, że żebyśmy mieli underdoga, to byłoby nas stać właśnie na skrzynię z kosą. Lecz underdoga nie mieliśmy, bo po ostatnim odcinku na głównym kanale, no underdog się nie popisał. Co tutaj dużo mówić, underdog po prostu się nie popisał. Ale może byśmy zrobili jednak tego underdoga, jednego, jedynego underdoga. Byśmy se strzelili na przykład w 5 muzycznych skrzyneczek, toolboxa sobie podboostować i byśmy mieli taką oto bitwę. Czekajcie, plus standardowy toolbox nie wejdzie, więc byśmy rzucili na przykład przywieszkę. I to by było akurat i tak, i tutaj tak trzyosobowy czy czteroosobowy. Byśmy zrobili tego underdoga. Jeden w odcinku. Niech od underdoga zależy los całego po prostu odcinka. Tylko nie wiem teraz, w co byśmy poszli. Czy bezpieczniej, czy większa szansa? Nie, no dobra, trójka. Trójka. Trzyosobowy underdog, czwórkę naprawdę jest ciężko wygrać jeszcze w underdogu, z którym tak za bardzo się nie lubimy. No to raczej trójka to chyba najlepsza opcja, jaką po prostu mogę wybrać. Zaczekamy sobie dosłownie tą chwileczkę. Jeśli tutaj przeciwnicy się nie zjawią, no to będziemy startować z botami. No i tak robimy, tak robimy. Szybkie 10 skrzyneczek na trybie underdog, czyli tym razem musimy trafiać jak najgorsze skiny, w tym wypadku właśnie płyty. Na samym początku mamy 5 płyteczek, potem lecą standardowe skiny. Kurde, no zaczyna się źle. O, to mi się podoba, to mi się podoba, to już mi się podoba, że tak mocno poszli. Czy teraz trafią jakieś jeszcze mocniejsze? No nawet przynajmniej mocniejsze ode mnie, no nie? No i teraz dawać im mega mocne. Dawać. Tak, dobra, ej, coś się dzieje. Jednak coś się dzieje i te szanse jak najbardziej są tutaj na zwycięstwo. To nawet spore szanse. O nie, ten tek niestety nas oddali od tych szans. Całe szczęście nie jest to minimal wear, tylko battle skirt, bo mogła być sytuacja naprawdę znacznie gorsza. Widzicie Michaela, no nie, co się stało w przypadku, kiedy on trafił minimal wear. Naprawdę go odrzuciło mega, mega daleko. No i teraz ten Rosso pokazuje tutaj z tą najmocniejszą przywieszką. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Prawie najmocniejsza przywieszka mamy, słuchajcie, zwycięstwo. <coughs> Ja pierdzielę, aż się zakrztusiłem. W ostatniej tej skrzyneczce udaje się zwyciężyć. Przecież ja powiedziałem, że teraz trafię najmocniejszą i trafił prawie najmocniejszą, jaką tylko się dało. Kurde, poleciało mi jak nie tak jak trzeba. <coughs> Dobra, widzowie, bo to jest troszeczkę taki szok, że coś takiego się wydarzyło, więc teraz lecą agenci, słuchajcie, trzech agentów, do agentów dorzucamy sobie All Starsa, nie wiem, coś mocniejszego możemy nawet.
O kurde, grubo jest. Widzowie, jest grubo, jest grubo. Cyberek czy Elegant? Elegant się nie mieści, więc leci Cyberek. I do tego skrzyneczka Toolbox niech będzie sobie, tak czy nie? No, będzie, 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 spokojnie, damy radę. Tutaj Toolbox, czekajcie, ile to miało być? 82, ok, czy jak najbardziej nas stać. Żeby tutaj był potencjał na kosę, musi to być trzyosobóweczka. Już w trybie standardowym, czyli kurczę, underdog jednak też czasem potrafi, moi drodzy. Też czasami potrafi zaskoczyć pozytywnie. Więc lecimy sobie. Szybkie 5 skrzyń, szybkie 5 skrzyń, tym razem jest to tryb standardowy, więc musimy trafić jak najlepszych agentów. Czy jest to dobry agent? Nie jest dobry, ale też nie jest najgorszy. Są gorsi zdecydowanie w skrzyneczce i tutaj oni już odjeżdżają z... Okej, mój też nie jest najgorszy, ale ten jest bardzo mocny. Żeby był bez tatuażów, no to by było dużo bezpieczniej. No i to mogło być, słuchajcie, chyba kolejna idealna okazja pod zrobienie underdoga. No ale to się okaże po toolboxie. I czy to byłaby idealna? Nie, nie byłaby idealna okazja pod underdoga. Nieważne, co to by było, czy to underdog, czy nie. Nie, zwycięstwa by nie było, ale przemocna bitwa, przemocna bitwa, no przyfarcił mega mocno z tymi agentami. No niestety nam nie poszło, ale był mocny zwrot akcji, nie powiecie, że nie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.